Cześć. P A S E M. P A S E M. Cóż to takiego jest? Prywatna, autorska satyra, ewidentnie moja. Pomysł zrodził się niedawno, po sukcesie medialnym mojej piosenki strajkowej. Stwierdziłam, że warto by było pociągnąć ten temat, a że mam teraz więcej czasu, stwierdziłam, że spróbuję. Zaczynałam od pisania tekstów piosenek, limeryków, fraszek, które publikowałam i publikuję nadal na moim blogu o nazwie Zapisane w locie jako Czarownica z Bagien. Również jako Czarownica z Bagien mam swój fanpage na Facebooku. Zapraszam do zaglądania. Pisałam te teksty piosenek w nadziei, że ktoś się nimi zainteresuje i ułoży do nich melodię, ponieważ ja nie jestem kompozytorem. Rozmawiałam z wieloma osobami, ale jakoś to wszystko ugrzęzło gdzieś, mieli ważniejsze zajęcia, może bardziej dochodowe. Postanowiłam sama poukładać melodie do swoich tekstów, bądź wykorzystać yy, melodie ludowe, żeby nikt mnie nie posądzał, że komuś podbieram muzykę. I mam nadzieję publikować tutaj klipy z moimi autorskimi tekstami i najczęściej chyba moimi melodiami. Dlaczego P A S E M? No bo czasami mam ochotę komuś przyłożyć za to, co się dzieje w różnych sferach życia. Na przykład chętnie bym przyłożyła takim osobom, mamy teraz, zaczęły się wakacje i coraz więcej błąkających się, wyrzuconych z domu zwierzaków, psów, kotów. Naprawdę lałabym i patrzyła, czy równo puchnie takich delikwentów, a już tych, którzy przywiązują zwierzaki do drzewa gdzieś w lesie, to już w ogóle nie mam słów. No ale ponieważ satyra bywa bardziej cięta i można przyłożyć słowem lepiej niż paskiem, no to będę się starała to robić. Oczywiście niekoniecznie to będą wszystko teksty satyryczne, yy, skoncentrowane na tym, żeby komuś popularnie, jak się to mówi kolokwialnie, dowalić, bo pasek nie, jest nie tylko narzędziem dyscyplinującym bądź wymierzającym karę, od tego się odchodzi, ale również podtrzymującym portki, więc będę się starała podtrzymywać na duchu, podtrzymywać dobry humor, czasami podtrzymywać skłonność do refleksji.
Piosenki będą różne w miarę czasu, jaki będę miała. Będę starała się w miarę regularnie coś nowego tutaj wrzucać. Zapraszam. Oczywiście dla niektórych na pewno skrót prywatna, autorska satyra, ewidentnie moja, nie będzie adekwatny. Być może dla niektórych będzie to pokrętna, amatorska samoróbka, ekstremalnie męcząca na przykład. Może jednak każdy znajdzie coś dla siebie tutaj. Zobaczymy, jak to będzie. Zachęcam do oglądania. Dziękuję.